Wypadanie włosów po ciąży. Szczerze, byłam przekonana, że ten problem mnie nie dotknie, bo tak się zapowiadało, ale oczywiście wyszło inaczej. Cześć, jestem Weronika, jestem mamą 15-miesięcznej Zoi i zmagam się aktualnie już troszkę mniej z wypadaniem włosów po ciąży. Na początku włosy były wszędzie. Na podłodze, na szczotce, pod prysznicem, a najwięcej na czarnych ubraniach. Było ich po prostu mnóstwo i każdy zauważył, że są po prostu wszędzie. Wszędzie. Problem był na tyle duży, że przez pewien czas po prostu nawet nie nosiłam rozpuszczonych włosów, bo miałam wrażenie, że wtedy wypadają mi jeszcze bardziej. W końcu zaczęłam stosować taką porządniejszą suplementację skierowaną na właśnie włosy, skórę i paznokcie, różnego rodzaju wcierki, ale niestety moja systematyczność była na poziomie niemalże zerowym. Już w końcu miałam możliwość przetestowania właśnie kosmetyków, które są skierowane typowo na wypadanie włosów. No i stwierdziłam, że okej, to jest ten czas, w którym muszę być systematyczna i muszę działać, jeżeli chcę utrzymać jakiekolwiek włosy na mojej głowie. Przyznaję się, że teraz od około 2 miesięcy jestem bardziej systematyczna. Co prawda bardziej jeśli chodzi o kosmetyki takie typowo na wypadanie niż na suplementy, ale zauważyłam już różnicę. Różnicę, która jest naprawdę zadowalająca, bo jeżeli wypada mi jakiś włos, to pojedynczy, ewentualnie tam 2, 3, a nie wypadają tak garściami jak na początku. Jeśli chodzi o kosmetyki, to są to te. Są to kosmetyki marki Dermz i ta pielęgnacja składa się z 4 etapów. Pierwszy etap to jest szampon peelingujący, następny to jest zwykły szampon, później mamy odżywkę, a później mamy serum pobudzające wzrost włosów. Na koniec chciałabym jeszcze zauważyć, że ważna jest nie tylko pielęgnacja, ale przede wszystkim systematyczność, bo co z tego, że będziemy miały dobre kosmetyki, ale będziemy używały ich zbyt rzadko.